Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Jak znaleźć sens życia? Czy ktoś z Państwa zastanawiał się w pewnym momencie pobytu na tym padole, jaki jest sens życia? Mogę zapewnić, że takie pytania przychodzą do nas przeważnie, kiedy jesteśmy chorzy, kiedy leżymy z głową pełną rozmyślań nad minionym życiem. Wówczas wszystko spowalnia, zmieniają się priorytety, wydarzenia przybierają inne znaczenia. To, co wczoraj było jeszcze ważne, dzisiaj już nie ma znaczenia, patrzymy na wszystko z innej linii czasu. Co dokonaliśmy, co udało nam się zrobić w życiu dobrze, a co nam nie wyszło, pytania się mnożą, a odpowiedzi nie zawsze nas zadawalają. Przeżyłem 81 lat, nieraz łza mi się w oku kręci i skurcz łapie za gardło, kiedy wracam do ciężkich momentów życia, które kiedyś nie były takie piękne jak w obecnej chwili. Buty można było kupić tylko na kartki lub specjalne bony, a ciasteczka w domu mama robiła ze skwarek po przetopionej słoninie, bo innych nie było. W tych oto momentach zastanawiamy się nad sensem życia. W tych chwilach ludzie doznają przebudzenia, świadomość jakby weszła na wyższy poziom, zaczynamy inaczej odczuwać bliźnich, rozumiemy ich postępowanie, potrafimy wybaczać. Nie żywimy do nikogo urazy, wszystko przybrało inny wymiar. Aby to zrozumieć, niestety trzeba przez to przejść samemu, doznać tego stanu umysłu. Nie są to przyjemne momenty, ale taki właśnie jest sens życia na tym padole łez. Zapraszam na ciekawą prezentację. Szczegółowe odpowiedzi. Autor Mateo Sol. Jesteśmy przerażeni tym pytaniem, ale jednocześnie szaleńczo nim podekscytowani. Jaki jest sens życia? To odwieczne, pierwotne pytanie, które leży w sercu całej ludzkości. Jaki jest sens przechodzenia przez to całe zamieszanie? Dlaczego się urodziliśmy? Dlaczego umieramy? Dlaczego to wszystko w ogóle istnieje? Chęć poznania sensu życia można porównać do otwarcia ogromnej puszki. Pojawia się pytanie za pytaniem. Wkrótce zwijamy się w kłębek w pozycji embrionalnej, dławiąc się ogromnymi larwami kryzysu egzystencjalnego. Brzmi makabrycznie? To nie połowa tego. Zastanawiasz się, jaki jest sens życia?
Często leży u podstaw mrocznych i ponurych ludzkich doświadczeń, takich jak ciemna noc duszy, kryzys tożsamości i depresja egzystencjalna. Oczywiście, wszyscy jesteśmy od czasu do czasu nieco ciekawi. Ale jeśli odpowiedź świętego Graala będzie nam nadal umykać i jeśli skończymy z uczuciem całkowitego zatrącenia się w życiu, poznanie sensu życia stanie się naszym cholernym priorytetem. Bez zbędnych ceregieli zagłębmy się w ten dość niecodzienny temat. Pamiętaj, że pod koniec tej prezentacji powinieneś być w stanie zrozumieć różnicę pomiędzy znaczeniem a celem. Mając większe poczucie przejrzystości, mam nadzieję, że poczujesz ulgę. Wiedząc, co dalej zrobić ze swoim życiem i jak postępować. Główna różnica między znaczeniem życia a celem życia. Ludzie z różnych środowisk podzielają wrodzone dążenie do znaczenia, kierunku i celu. To dążenie do zrozumienia celu naszego życia wydaje się równie ważne dla naszego rozwoju psychicznego, jak jedzenie dla naszego biologicznego przetrwania. Ważne jest, aby dokonać tutaj jasnego rozróżnienia, bo w przeciwnym razie nasze jaki jest sens życia. Eksploracja stanie się bardzo skomplikowana. Oto jak rozróżniam te dwie rzeczy. Znaczenie życia zależy od umysłu, to filozofia, idea lub przekonanie, które przypisujemy naszemu życiu. To subiektywne. To coś, co tworzysz. Cel życia jest wrodzony, jest zaprogramowany we wszystkim na podstawowym poziomie. To obiektywne. To coś, co spełniasz. Czy to ma sens według ciebie? Kropka? Mówiąc o sensie życia, często mylimy i mieszamy to, co subiektywne i obiektywne lub osobiste i bezosobowe. Dlatego nawet rozważając ten temat, może się wydawać, że nasze mózgi zostały poddane blenderowi. Skoro już to sobie wyjaśniliśmy, to jaki jest sens życia? I co to oznacza dla ciebie? Przeanalizujmy to dalszej części. Jaki jest sens życia?
Mówiąc najprościej, samo znaczenie jest bardzo osobiste i różnorodne. To coś, co wyłania się z twojej duszy jako głębokie powołanie. Dla jednej osoby znaczeniem życia może być wychowanie dzieci, dla innej może to być stworzenie organizacji charytatywnej, hodowla koni, zostanie sławnym, żyj poza schematami, napisz książkę, ucz innych, głęboko medytuj, podróżuj po świecie i tak dalej. Twoje znaczenie może zostać ustalone lub może się zmienić. Ostatecznie twoja esencja, twoje serce i dusza pozna twój prawdziwy sens życia. Aby znaleźć swoje znaczenie, musisz przeprowadzić badanie duszy. Musisz zrozumieć siebie, swoje talenty i słabości, swoje pasje i zainteresowania. Jest to ekscytujący proces, który może być również frustrujący i przygnębiający, jeśli głos twojej duszy zagłusza stres codziennego życia. Nieco później zastanowimy się, jak znaleźć ten sens życia. Ale może najpierw zastanówmy się, jaki jest cel życia. Cele naszej duszy, widziany energetycznie, już jest w nas. Jak wspomniałem powyżej, cel życia jest bardziej obiektywny. Innymi słowy, nie jest to coś, co musimy stworzyć lub znaleźć. Zamiast tego jest to coś, z czego zdajemy sobie sprawę lub do czego się dostrajamy. Ponieważ to już tam jest, ponieważ jest nieodłączne i wrodzone temu, kim jesteś, a więc nie ma potrzeby gonić za niczym. Czy to nie jest rodzaj ulgi? Więc jaki jest ten wrodzony cel życia? W ziemskim sensie nasz cel jest taki sam, jak wszystko, co widzimy wokół nas. Rosnąć, zmieniać się i rozszerzać. Wystarczy spojrzeć na rośliny, zwierzęta i drzewa, wszyscy przechodzą cykle i metamorfozy. Planety również przechodzą cykle, podobnie jak pory roku. A wszechświat rozszerza się w każdej chwili. Naszym przeznaczeniem jest także przejść przez te cykle ekspansji. Ale czy to jest to? Ci, którzy są sceptyczni co do duchowego wymiaru życia, głośno krzykną, tak. Ale nie jestem ateistą.
Nie mam mechanistycznego poglądu i nie wierzę, że to jest wszystko, co istnieje. Po co w ten sposób upraszczać złożoność życia? Osobiście wielokrotnie doświadczyłem duchowego wymiaru rzeczywistości i to mi wystarczy. Podobnie postępowały miliony od zarania dziejów. Ponieważ jednak duchowy cel życia jest niematerialny, jest on bardziej otwarty na interpretację. Dlatego na świecie istnieją tysiące ruchów duchowych i idei religijnych. Osobiście uważam, że naszym celem w życiu jest dojrzewanie na wszystkich poziomach, fizycznie, psychicznie, emocjonalnie i duchowo. Proces duchowego przebudzenia jest wyrazem procesu dojrzewania. Nasze dusze rozszerzają się i rosną, podobnie jak galaktyki. I podobnie jak ciąża czy poród, ten wzrost może być bolesnym procesem. Ale to część celu życia. Jako profesor antropologii kulturowej i religioznawstwa Bonnie Glass Coffin napisała: Jak uświadomiłam sobie w trakcie mojej życiowej podróży, celem naszego ludzkiego wcielenia jest tak naprawdę rozwój duszy. Podobnie jak tworzenie ciała w ciągu 9 miesięcy ciąży, tworzenie duszy również jest procesem. Bo chociaż się z tym rodzimy, nasza dusza rozwija się z każdym doświadczeniem życiowym. Nasze cierpienia to po prostu wydzieliny, które dodają mu blasku jak perła w ostrydze. Tworzenie duszy to proces trwający całe życie, a może kilka wcieleń. Mistycy, święci i szamani z dawnych i współczesnych czasów, z miejsc odległych i bliskich, na wiele sposobów odnoszą się do tego wiecznego pobytu, jednak niezależnie od tego, jakie terminy zostaną użyte, implikują świadome zaangażowanie w nasz prawdziwy potencjał jako boskich partnerów w stworzeniu. To właśnie oznacza wzrastać duszą. To właśnie oznacza obcowanie z naszą podstawową naturą. Na poziomie metafizycznym można zadać pytanie. Do czego dojrzewamy? Jaki jest sens tego całego zamieszania? Jest to złożony temat, ale w skrócie naszym metafizycznym celem jest zjednoczenie się z życiem duchem, aby stać się jednym z boskością. Starożytne tradycje duchowe na całym świecie są zgodne i określają to wieloma nazwami. Oświecenie, niebo, jedność, nirwana, błogość, całość, moksza, niedualna świadomość, stan bodhi i tak dalej.
Jak mamy się tam dostać? Ale to temat na zupełnie inną prezentację. Istnieje jednak wiele ścieżek duchowych i religijnych, które będą Ci odpowiadać w zależności od Twojego mentalnego, emocjonalnego, duchowego poziomu dojrzałości. Medytacja jest powszechną i zalecaną ścieżką. Praca wewnętrzna to kolejna potężna praktyka, na której mocno skupiamy się. Jest to praktyka niedogmatyczna, którą można zintegrować z dowolnym systemem wierzeń. Uzdrowienie i wewnętrzna przemiana, jaką może wywołać, jest zdumiewająca. Jak znaleźć sens życia? Życie nie ma sensu. Każdy z nas ma sens i wcielamy go w życie. Zadawanie pytań jest stratą czasu, kiedy sam jesteś odpowiedzią. Jak dotąd ustaliliśmy wyraźną różnicę pomiędzy znaczeniem a celem życia. Jak widzieliśmy, znaczenie jest subiektywne, bardzo osobiste i jest czymś, do czego twoja dusza czuje się powołana, do robienia lub tworzenia. Aby odnaleźć swój sens w życiu, trzeba nauczyć się odnajdywać siebie. Będziesz musiał przeprowadzić badanie duszy. Jeśli nie masz pojęcia, jak to zrobić, oto kilka prostych sposobów. Przypomnij sobie, co uwielbiałeś robić jako dziecko. Twoje wewnętrzne dziecko to twoje pierwotne ja, pierwsza wersja ciebie, która pojawiła się na świecie. Posiada ogromną ilość mądrości, która tylko czeka, aby uzyskać do niej dostęp. Jako dzieci nie nosiliśmy tego samego poziomu bagażu, uwarunkowań społecznych i lęków, które teraz wszędzie ze sobą dźwigamy. Kiedy byłeś dzieckiem, pociągały cię rzeczy, które sprawiały ci najwięcej radości. Najciekawsze wskazówki można znaleźć w czynnościach, które najczęściej wykonywałeś w dzieciństwie. Być może lubiłeś dużo czytać, konstruować różne rzeczy, ubierać swoje lalki, opiekować się zabawkami, wspinać się na drzewa, rozmawiać ze zwierzętami, udawać policjanta, konstruować wyimaginowane krainy i tak dalej. Poświęć trochę czasu, usiądź i dokładnie zastanów się, co sprawiało ci największą przyjemność.
Weź dziennik i zrób kilka notatek. Poszukaj czynności, które wykonywałeś najdłużej i najkonsekwentniej. Odpowiedź może nie nadejść od razu, ale zastanów się, co było sercem i rdzeniem wykonywanej przez ciebie czynności. Jaka cecha przyciągnęła cię najbardziej? Po drugie, zbadaj swoją osobowość, rozwiązując testy. Wiem, że może to zabrzmieć banalnie, ale bezpłatne testy osobowości to wspaniały sposób na poznanie siebie. Poza tym są zabawne. Nie tylko poznasz swoje mocne i słabe strony, ale w ciągu kilku minut zwiększysz samorozumienie. Jak zawsze, podejdź do tych testów z przymrużeniem oka. Weź to, czego potrzebujesz i zostaw to, czego nie potrzebujesz. Testy znajdziesz w internecie. Nigdy nie wiesz, jakie wyjątkowe rzeczy mogą się o tobie ujawnić. Po trzecie, poszerzaj swoje horyzonty myślowe. Oznacza to, że wszyscy mamy pewne rzeczy, o których naprawdę wiemy i inne, o których nie wiemy. Poszerzanie horyzontów mentalnych oznacza poszerzanie kręgu kompetencji. Może to oznaczać zgłębienie tematu, o którym dosłownie nic nie wiesz. Może to również oznaczać zagłębienie się w obszar, który zawsze był tajemniczy i ciekawy, ale powstrzymywałeś się przed jego zbadaniem, z tego czy innego powodu. Zastanów się przez chwilę, czego chciałbyś się dowiedzieć, gdybyś dostał taką szansę. Jaka myśl jako pierwsza pojawia się w twojej głowie? Jakakolwiek jest ta myśl, wskazuje miejsce, w którym musisz się udać dalej. Nawet jeśli czujesz się głupio lub nieswojo, bądź odkrywcą. Szukanie duszy nie zawsze jest wygodne. Ale jest to niezwykle nieoczekiwane i może być niezwykle pouczające, szczególnie jeśli chcesz znaleźć swój sens w życiu. Usiądź w ciszy i przemyśl. Po czwarte. Pomyśl o tym, czego nauczyło cię życie. Każdemu z nas jest dany zbiór doświadczeń życiowych. Doświadczenia są neutralne. Możliwe, że nie mają żadnego znaczenia. W ten sposób interpretujemy doświadczenia, to nadaje im sens. Interpretacje doświadczeń kształtować mogą nasze przekonania i teorie na temat świata.
Ostatecznie odpowiadając, jaki jest sens życia? Zależy od tego, jak myślisz i interpretujesz życie. Czy myślisz czasem o swoich doświadczeniach? Czy kiedykolwiek nadajesz im wyższe znaczenie? Jeśli nie, czas to zrobić. Jednym z najpotężniejszych sposobów odnalezienia swojego sensu jest zastanowienie się nad całą osią czasu swojego życia. Jakie były najważniejsze wzloty i upadki? Jakie sukcesy i tragedie cię spotkały? A przede wszystkim, czego cię nauczyły? Jeśli potrafisz odpowiedzieć na to jedno pytanie, czego nauczyły cię wszystkie doświadczenia życiowe? I przyjąć wyższą perspektywę, być może odnajdziesz sens życia. Na przykład, jeśli wierzysz, że wszystkie twoje doświadczenia nauczyły cię, jak należałoby postępować, a więc wiesz, jaki sens nadać życiu. Jeśli nauczyłeś się, że wszystkie twoje doświadczenia nauczyły cię, jak ważne jest trzymanie się swojej prawdy, możesz zostać zwolennikiem czegoś. Ma sens. To prosta, ale potężna technika przeszukiwania duszy. Po piąte. Wizualizuj siebie na łożu śmierci. To jedna z ważniejszych życiowych wizualizacji. Ta aktywność może na pierwszy rzut oka wydawać się chorobliwa, ale kryje w sobie ziarno prawdziwego wglądu i odwagi. Kiedy nadchodzi śmierć, wszystko staje się jasne, krystaliczne i cenne. Nie ma czasu do stracenia, a wybory, których dokonaliśmy w życiu, tańczą na naszych oczach. Na tę czynność musisz przeznaczyć 5 lub 10 minut. To jest jednak ważny moment. Zdobądź się na to i wejdź do cichego i ciemnego pokoju. Możesz nawet założyć maskę do spania lub opaskę na oczy, aby wzrok stał się czarny jak smoła. Jeśli chcesz wprowadzić się w jeszcze głębsze nastawienie, możesz cicho włączyć w tle żałobną lub eteryczną muzykę. A na wypadek, gdybyś poczuł się zbyt nieswojo, upewnij się, że ktoś jest z tobą w domu. Teraz, gdy będziesz gotowy, wyobraź sobie, że leżysz na łożu śmierci. Zastanawiasz się nad wszystkim, czego dokonałeś w swoim życiu.
Kiedy myślisz o swoich największych osiągnięciach, co przychodzi ci na myśl? Co najszczęśliwiej zrobiłeś, co praktykowałeś lub w co się zaangażowałeś? Nie bądź tu skromny. Pomyśl o czymś po prostu niesamowitym, czego dokonałeś. Co to jest? Jeśli nic nie przyjdzie ci do głowy, zawsze możesz wrócić do tej czynności później, być może wczesnym rankiem lub późnym wieczorem, ewentualnie nocą, kiedy panuje niezmącona cisza. Gdy będziesz gotowy, aby przerwać wizualizację, wczuj się w swoje ciało, rozciągnij nogi i ramiona. I zdejmij opaskę z oczu. Rozważ zapisanie w dzienniku swoich doświadczeń, zapamiętanie ich będzie niezwykle cenne. Szóste. Praktykuj pracę wewnętrzną. Dlaczego tak trudno nam znaleźć sens naszego własnego życia? Jednym z powodów jest to, że jesteśmy zablokowani emocjonalnie lub psychicznie. Możemy cierpieć na zwątpienie w siebie, na niską samoocenę, na ogólne tendencje autodestrukcyjne. Możemy zostać uwięzieni w otchłani kryzysu egzystencjalnego, toksycznego związku, uzależnienia lub problemów ze zdrowiem. Być może doświadczyliśmy nawet duchowego przebudzenia tak silnego, że wydawało się, że nasze życie wokół nas topnieje i nie wiemy, jak poskładać kawałki siebie na nowo. Jednym ze sposobów stworzenia wewnętrznej harmonii, równowagi i całości jest praktyka znana jako praca wewnętrzna. Praca wewnętrzna to mentalna, emocjonalna i duchowa praktyka odkrywania swojego wnętrza. Chodzi o zdobywanie samowiedzy, uczenie się, jak kochać siebie, pracę nad swoimi podstawowymi przekonaniami i dojrzewanie jako istoty ludzkiej. Dla każdego, kto szuka duszy, praca wewnętrzna jest istotną praktyką. Prześlizgiwanie się po powierzchni życia bez wchodzenia głębiej może być zbyt łatwe. Ale wszystko, co jest w tobie pogrzebane, prędzej czy później wypłynie na powierzchnię. Praca wewnętrzna polega na odkrywaniu i pracy z różnymi aspektami naszego wnętrza. Trzy główne typy pracy wewnętrznej, które polecam, to miłość do siebie, praca wewnętrznego dziecka, praca z cieniami. 7.
Zastanów się, jakiego rodzaju znaczenia potrzebujesz właśnie teraz. Austriacki psychiatra napisał kiedyś o znaczeniu. Bo sens życia jest inny dla każdego człowieka, z dnia na dzień i z godziny na godzinę. Liczy się zatem nie sens życia w ogóle, ale konkretny sens życia człowieka w danym momencie. Ja to widzę tak, że życie ma trzy rodzaje sensu. Pierwszym z nich jest znaczenie osiągnięć, gdzie czujemy spełnienie w realizacji zadań, celów i marzeń. Drugie to znaczenie, które odnajdujemy w takich wartościach, jak lojalność wobec szlachetnej sprawy lub współczucie, jakie matka czuje wobec swojego dziecka. Wreszcie trzeci to sens cierpienia, w którym przyjmujemy postawę mającą na celu usprawiedliwienie okoliczności, to jest: to uczyni mnie silną osobą, gdy będę się męczyć przez to wszystko. Tutaj zdefiniowałem trzy rodzaje znaczeń: znaczenie w osiągnięciach, znaczenie w wartościach, na przykład miłość, przyjaźń, wspólnota, lojalność, odwaga. Znaczenie cierpienia, postawa, przekonanie na temat tego, dlaczego czegoś doświadczamy. Pomyśl o tym, w jakim punkcie życia obecnie się znajdujesz. Zastanów się nad najbardziej bolesnymi uczuciami, których regularnie doświadczasz, w ten sposób odkryjesz, jakiego rodzaju znaczenia potrzebujesz. Na zakończenie zostawię Państwa z cytatem z Księgi Przebudzenia Marka Nepo. Do wyhodowania jednej piwoni potrzeba 6 milionów ziaren pyłku, a łosoś potrzebuje całego życia pływania, aby znaleźć drogę do domu. Dlatego nie możemy się niepokoić ani zniechęcać, gdy znalezienie miłości lub zrozumienie naszego powołania zajmuje nam lata życia. Nie ma tu żadnego wyścigu. W swoim czasie odnajdziesz swoje znaczenie. I pamiętaj, twoje znaczenie może pozostać takie samo lub może się zmienić w miarę dojrzewania. Nie ma tu czarno-białego podręcznika zasad. Bardzo niewielu ludzi po prostu budzi się pewnego dnia i krzyczy: Och! Nareszcie znam swój niekwestionowany sens życiowy. Być może trafiłeś na ten kanał, chcąc uzyskać ostateczną odpowiedź na osławione pytanie, jaki jest sens życia. Rzecz jednak w tym, że twoje znaczenie jest dziełem twojego własnego stworzenia. Twoje znaczenie wypływa z głębi twojego serca i duszy. Aby to usłyszeć, musisz znaleźć sposób na zejście do wewnątrz i uważne słuchanie.
Mam szczerą nadzieję, że powyższe wskazówki będą pomocne. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.